Cześć, witajcie. Witajcie na kanale Gadki z Garażu. W moim garażu. Dziś nie zaczynałem żadnego nowego pomysłu tutaj produkować, bo już jest późno. A w zamyśle mam zrobić karmnik dla kur i gniazda, ale to w następnych odcinkach. A dzisiaj tak na szybko, tak mi przyszło do głowy, że pokażę Wam, co kiedyś zrobiłem, co miało być na chwilę, a nie jest do końca na chwilę, bo już jest ponad rok czasu i spełnia swoje zadanie nadal i mam nadzieję, że będzie spełniać. Może nie wygląda to za profesjonalnie, bo i nie jest profesjonalnie, zrobiłem to w 2 godziny. Ale jest to rzecz, która mi była potrzebna na już, bo miałem pełno rzeczy do wyniesienia, a nie miałem jak tego zrobić. I tą rzeczą jest drabina. Mam tutaj w garażu taki strych i do tego strychu zawsze wchodziłem po drabince aluminiowej. Po drabince aluminiowej, ale ta drabinka kiedyś mi się obsunęła. No nie było to do końca bezpieczne. Zawsze musiałem ten metr się tam wdrapywać z końca drabiny. I wymyśliłem sobie, że zrobię na szybko drabinę, bo miałem pełno rzeczy do wyniesienia tam. Mówię, nie będę kombinował, zrobię prostą rzecz, ale taką z pomysłem. O, z pomysłem, bo to nie jest tak do końca takie, że dwie deski, szczeble i oparłem i stoi sobie. Nie. Jest to troszeczkę inaczej zrobione, ale nie spodziewałem się, że będzie to na tak długi okres i że to wytrzyma. O. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Ona z daleka prezentuje się tak. Ona z daleka prezentuje się tak. I nie jest do końca może prosta, bo już raz się złamała. Ale to nie była wina jakiegoś tam złego spawania, konstrukcji, która nie jest do końca konstrukcją bardzo stabilną, ale wytrzymuje. A zawiódł mnie zawias. Zawiódł mnie zawias, bo nie spodziewałem się. Myślałem, że one są jakoś inaczej wkręcone, wspawane, nie wiem. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mam jednego. O, taki zawiasik. I one są zgrzewane.
On jest tylko dolega tutaj i nie jest ani tam w głąb wkręcony, ani nic, to jest tylko delikatnie zgrzane. Ja na takich zawiasach wniosłem tutaj masę rzeczy. Masę rzeczy wniosłem. Teraz te zawiasy tutaj obspawałem. No i są. Teraz już nie strzeli. Jak mówię, wymyśliłem to sam. Są dwie deski calówki z budowy. Jeszcze. Najdelikatniejsza rzecz w tej konstrukcji to jest tamte dwa zawiasy. To się trzyma tylko na dwóch takich zawiasach. Po 5 wkrętów jest. 5 wkrętów jest do belki na górze i 5 wkrętów tutaj pogrubiłem troszeczkę tą deskę i 5 wkrętów tutaj jest zawias wywinięty. 2 i na górze chyba 3 albo 4. Chyba 3. Ale to mnie nie zawiodło. Jest to ponad rok. I tam nic się nie dzieje. Myślę to przerobić, ale cały czas, jak mówię, chodzę po tym i nie ma z tym problemu. Tutaj szczeble rozwiązałem w ten sposób, że miałem kątownik, pozacinałem deski tą samą grubością, co wyciąłem, uzupełniłem kątownikiem, także deska nie jest bardzo osłabiona. Ja potem chodzę, mówię, nie tylko sam, nie z początku starałem się delikatnie, no bo wiadomo, nie wiedziałem, jak to się będzie zachowywać, ale teraz chodzę góra, dół z różnymi rzeczami, niekoniecznie lekkimi i nic się z tym nie dzieje. Ale ta drabinka ma jeszcze jeden bardzo duży plus, że jest składana. I o to mi chodziło, żeby mi zajmowała jak najmniej miejsca, żebym nie musiał jej wynosić, wnosić. Zaraz Wam pokażę, jak ona się składa. A składa się bardzo prosto.
I cyk, złożona. Można spokojnie sobie samochodem tutaj wjechać. W niczym ona nie zawadza. Także prosta rzecz. Miała być, tak jak mówię, na chwilkę. Dlatego nie przykładałem się bardzo do tych mocowań, żeby tam... Myślałem teraz, jak już jest, żeby dodatkowo jeszcze tutaj zamocować łańcuszki dwa. Z jednej i z drugiej strony, ewentualnie by ten zawias któryś strzelił, to żeby się to zatrzymało jeszcze na łańcuszku. Ale jakoś teraz fakt, że mniej używam jej i jest taka sporadycznie, do sporadycznego użytku jakoś nie mam, nie widzę potrzeby, żeby to jeszcze zabezpieczać. Ale może kiedyś to zrobię. Na razie jest jak jest. Drabinka się składa, rozkłada. Zaraz Wam rozłożę. Jeszcze wejdę na nią, żeby nie było, że to tylko tak na pokaz sobie jest. Także mogłaby być może bardziej w pionie, to byłaby mocniejsza, ale jest wystarczająco stabilna. Tak jak mówię, wiele rzeczy na nią wnosiłem dużo cięższych niż ja i nie było problemu. Także zauważyłem, że jak coś chce się zrobić na bardzo, bardzo długo, żeby było, to niekoniecznie to wychodzi tak jak trzeba. A jeżeli coś chcecie zrobić na szybko, to warto się do tego przyłożyć, bo czasami wychodzi, a w większości przypadków wychodzi to tak, że jest to na całe życie. I mam nadzieję, że ta konstrukcja też tak długo mi będzie służyć.
Jeszcze faktycznie no zabezpieczę to na górze, żeby to już było na 100%, bo to nie tylko wiadomo, ja po tym będę chodził, może kiedyś ktoś jeszcze tam, czy szwagier, czy teść, czy żona, dzieci. Także lepiej niech to będzie zrobione tak jak trzeba. Było na szybko, zdaję sobie sprawę, że to nie jest wystarczająco, ale półtora roku po tym chodziłem, chodzę i nic się z tym nie działo. Tak jak mówię, te zawiasy nie zawiodły, ale nie zdawałem sobie sprawy, że one są zgrzewane. Teraz je obspawałem i nie ma możliwości, żeby... Już możliwość jest, ale mam nadzieję, że teraz będzie to dużo, dużo trwalsze. Także koszt niewielki. Deski, no to wiadomo, zalegały gdzieś. Wziąłem pierwszą z brzegu. Chyba szukałem najdłuższej. Tak, najdłuższej szukałem, żeby z jednej deski, żebym miał po prostu tą samą szerokość. Wszystko potem nawet chyba przeciąłem na samym końcu, bo najpierw szczeble zamontowałem, później zawiasy poskręcałem i zaznaczyłem sobie, gdzie uciąć. Uciąłem i użytkuję już długo i mam nadzieję, że ja jeszcze dłużej będę to użytkował. Także rozwiązania proste nie są wcale takie złe. Drabinka prezentuje się tak. Najdroższymi rzeczami to są te szczeble, które nie są wcale takie drogie. Wiadomo, kątownik nie kosztuje nim masy pieniędzy, ale w porównaniu do wszystkiego innego, co tu się znajduje, no to jest najdroższy, jakby nie było. Także proste rzeczy, a prosta rzecz, a cieszy. Dajcie wy w komentarzach, podeślijcie może jakieś zdjęcia, napiszcie, co sami wymyśliliście, co miało być na chwilę, a jest do dziś, co wam służy. Służyło, służy i będzie służyć. Może ja się czymś zainspiruję i zrobię coś jeszcze innego dla siebie z waszych pomysłów. Na razie, cześć!